Witajcie, drodzy więźniowie.
Yo, motherfucker.
Yo, yo, motherfucker.
Yo, yo, yo.
Yo.
Po wyczerpującym dniu musicie się wymyć, bo śmierdzicie jak skunksy. A kto się nie wymyje, będzie wąchał kwiatki od spodu. Więc zapraszam was do mycia, miłej zabawy. I macie być grzeczni, bo jak nie, to tu wrócę.
Gienia, mydło ci wypadło.
O gdzie?
Dawać ją!
Nie, <laughs> zostawcie mnie!
Jego.
Ała, to boli, zostawcie. Nie, ja tyle nie chcę, za dużo was wszystkich. Odsuńcie się, pomocy! Pomocy, wszyscy, help! Help me!
Co tu się dzieje?
Pomóżcie!
Wracać na swoje miejsca!
Pomóżcie! No nie.
Wracać na swoje miejsca, gejuchy jedne!
<laughs>
Co tu się stało? Wskazać mi, kto to rozpoczął, czy począł, czy ja to wina?
Oni mnie biją.
I o co poszło? O co, co się stało?
No, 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 Gie- Gienia chciała ogóra.
Nie, chciała ogóra, no chciała ogóra, no.
Wy, to kary wymaga niestety.
Ale nie!
Dobrze, możecie kontynuować.
<laughs>
A, i bez żadnych wybryków, bo inaczej znowu wrócę.